Jakiś czas temu prosiliście w komentarzach o wyjaśnienie różnicy między vor i seit. O wyklarowanie, kiedy dokładnie powinniśmy używać zwrotu vor einem Jahr, a kiedy seit einem Jahr. I na te wszystkie pytania odpowiemy sobie w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Słowo seit znaczy po niemiecku od. I tego słowa używamy do tego, żeby powiedzieć, od jakiego czasu coś trwa. Na przykład Ich wohne in Deutschland seit 10 Jahren, czyli mieszkam w Niemczech seit od 10 Jahren, od 10 lat. Ich wohne in Deutschland seit 10 Jahren. Mieszkam w Niemczech od 10 lat. Albo Ich lerne Deutsch, uczę się niemieckiego, seit einiger Zeit, czyli od jakiegoś czasu. Ich lerne Deutsch seit einiger Zeit. Możemy też usłyszeć pytanie seit wann, od kiedy? Seit wann bist du hier? Od kiedy jesteś tutaj? Seit wann bist du hier? A w odpowiedzi możemy powiedzieć ich bin hier, jestem tutaj seit kurzem, od niedawna. Ich bin hier seit kurzem. Z kolei słowo vor dosłownie po niemiecku znaczy przed. Możemy powiedzieć na przykład ich gehe zum Arzt vor dem Urlaub, czyli idę do lekarza vor, przed dem Urlaub, przed urlopem. Ich gehe zum Arzt vor dem Urlaub. Idę do lekarza przed urlopem. Albo ich jogge vor der Schule, czyli biegam przed szkołą. Ich jogge vor, przed der Schule, przed szkołą. Słówko vor używane jest też po niemiecku, żeby powiedzieć, ile czasu temu coś miało miejsce. Na przykład 3 dni temu to dosłownie po niemiecku vor drei Tagen, czyli przed 3 dniami. Vor drei Tagen, 3 dni temu, przed 3 dniami. A 2 lata temu to dosłownie po niemiecku przed 2 laty, czyli vor zwei Jahren, przed 2 laty, 2 lata temu. Vor zwei Jahren. W zdaniu te wyrażenia będą brzmiały następująco. Ich war vor 2 Wochen in Hamburg, czyli byłem 2 tygodnie temu w Hamburgu. To, co mówią dosłownie Niemcy, to byłem przed 2 tygodniami w Hamburgu. Ich war vor 2 Wochen in Hamburg. Albo ich habe sie vor ein paar Tagen gesehen, czyli widziałem ją kilka dni temu, a dosłownie po niemiecku przed kilkoma dniami, czyli vor ein paar Tagen. Ich habe sie vor ein paar Tagen gesehen. Podsumowując, słowa Seit używamy do tego, żeby powiedzieć, od jakiego czasu coś trwa do teraz, natomiast słówka vor używamy do tego, żeby powiedzieć, ile czasu temu coś miało miejsce. Porównajmy to sobie na dwóch zdaniach. Ich arbeite bei der Firma seit 2 Jahren, czyli pracuję w tej firmie od 2 lat. Ja ciągle tam pracuję. 2 lata temu zacząłem i do dzisiaj tutaj pracuję. Ich arbeite bei der Firma seit 2 Jahren. Pracuję w tej firmie od 2 lat. Natomiast drugie zdanie ze słówkiem vor brzmiałoby Ich habe bei der Firma vor 2 Jahren gearbeitet, czyli ja w tej firmie przed 2 laty pracowałem, a po polsku naturalnie byśmy to przetłumaczyli na ja pracowałem w tej firmie 2 lata temu, czyli ja już w niej nie pracuję. Ja tam pracowałem vor 2 Jahren, przed 2 laty, 2 lata temu. Ich habe bei der Firma vor 2 Jahren gearbeitet. Na koniec dodam jeszcze, że zarówno po słówku seit, jak i po słówku vor, kiedy słowa te odnoszą się do czasu, używamy celownika. A teraz, moi drodzy, czas na zadanie i na poćwiczenie trochę waszej nowej wiedzy. Biorąc pod uwagę to, co wam dzisiaj powiedziałem o słówku seit i o słówku vor, którego z tych słów użylibyście w zdaniu jestem tutaj od wczoraj, czyli ich bin hier gestern. Jestem tutaj od wczoraj. Ich bin hier gestern. Wasze odpowiedzi zapiszcie w komentarzach, a w piątek zajrzyjcie na nasze social media, bo tam podamy poprawną odpowiedź na to zadanie. Czas na podsumowanie. Dzisiaj omówiliśmy sobie dwa słówka, seit i vor. Seit znaczy od i pozwala nam wyrazić to, od jakiego czasu coś już trwa. Na przykład ich lerne Deutsch seit ein paar Jahren. Uczę się niemieckiego od paru lat. Z kolei słówko vor znaczy dosłownie przed, ale używamy tego słowa, żeby powiedzieć, ile czasu temu coś miało miejsce. Na przykład ich war in Hamburg vor 2 Jahren. Byłem w Hamburgu 2 lata temu. Już za chwilę cytat ze słówkiem odcinka. Jeśli to nagranie było dla Ciebie pomocne, daj łapkę w górę, zasubskrybuj i kliknij w dzwoneczek. Dzięki temu nie ominie Ciebie żaden nowy odcinek. Podobają Ci się nasze lekcje niemieckiego i chcesz pomóc nam się rozwijać, udostępnij to nagranie. A jeśli chcesz otrzymać za darmo materiały do nauki niemieckiego, wejdź na stronę zapytajpoliglotę.pl i zostaw tam swój mail. Dziękuję.
Seit die Mathematiker über die Relativitätstheorie hergefallen sind, verstehe ich sie selbst nicht mehr. Od kiedy matematycy rzucili się na teorię względności, sam już jej nie rozumiem. Albert Einstein.